No halo, halo, cześć, czołem. Słuchajcie, mamy wznowienie, nie premiera, acz wznowienie. Super 7, wiadomo, o co chodzi, zdrapka za 2 zł. Szukamy tu siódemki czarnej albo zielonej tym razem. Nie wiem, jak było ostatnio, nawet nie pamiętam. No i takie są stopnie wygrane, ale zanim to szybka reklama, reklama nowego konta, które jest kontem zdrapującym. Drapane skalpelem. Bardzo proszę zapamiętać sobie to konto. Ja Was serdecznie tam wysyłam do Skorpiona, <laughs> bo też jest Skorpionem jak i my. I co? I zapraszam Was, bo nowe konto, żeby urosło w siłę i jak najwięcej osób tam miało i subskrypcje i w ogóle. I żeby szybko wyskoczyło, nie? Na 1000 obserwujących. <clears throat> Bo fajnie, naprawdę fajne konto i podoba mi się w ogóle, że takie konto, nie? Drapane skalpelem. Podoba mi się to. Dobra, lecimy. I zapomniałam zapytać, jak masz na imię. Sorry. Ale to się gdzieś tam napisz w komentarzu, bardzo cię proszę. 75 zaczynamy. Tu szukamy siódemek, no to już wiadomo, bo mówiłam. Czarna, zielona mnoży, mamy 6, 4, 8, 5, 9.
O,
nie. Nie. 3 i 2. Też myślałam, że to... A 7 to ma taki ten zawijas. To zawijasów będziemy szukać. 5, 2, 9, 4, 6, 3, 8, a to było 74. I widziałam odcinek na kanale właśnie Drapane skalpelem i powiem Wam, że ładnie. 95 numer. 5. Piątek to gdzie indziej, dziewiątek też. Ósemki, dwójka, czwórka, trójka i szóstka. Lecimy, numer 31. 4, 2. Będzie szybki odcinek. Co to jest? 8, 9, 5, 3 i 6. I kolejny numer. O, 19, karowy. Karo, karo, wołam cię, gdzie jesteś? 5, 2, 4, 3, 8, 6 i 9. <clears throat> Tu kiedyś mieliśmy w tej wcześniejszej wersji ładnie 78. Ładną wygraną i na shortcie to ponad milion wyświetleń, także było szok. 8, 9, 4, 5, 3, 6 i 2. Też nie? Możesz kontrolne <laughs> drapywać, nie ma. 94. 2, 9, 4. Aha, bo mieliśmy 10, zapomniałam powiedzieć. 5, 3, 6 i 8. Zostało nam 3. Numer 20.
I lecimy. 8, 2. O, mamy siódemkę. Uch, czyli nie będzie odcinek na... Ale czarną. Trójkę, 9, 5, nie będzie na 0, 2 i zgadujemy. 2, 2. Dobra, już widziałam gdzieś kontrolne, że to chyba jest Q. Q, czyli takie samo. Jest dwójka i lecimy numer 42. Przedostatnia. Kirym. 8, 3, 5, 6, 4, 2, 9. I ostatnia, o, mój numer 21. Te zdrapki Marcin kupił w Gdańsku. 5, 6, 3, 8, 9, 2 i 4. No i tak, kochanie. 9 pustych. Jedna oddała 2 złote. Ale będzie się ładnie mnożyć, nie? Pomnożymy to jakoś ładnie. Także ucieka mi ten statyw, sorry. Także takie wznowienie u nas. Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy, jeszcze raz zapraszamy na kanał Drapane Skalpelem. Będzie oczywiście oznaczone, żebyście wiedzieli, jak trafić, nie? No, wiem, że kilka osób tam już jest, także cieszę się i naprawdę zapraszam jak najwięcej osób na nowe konto zdrapkowe. Także Drapane Skalpelem jeszcze raz. Trzymajcie się, dziękuję za komentarze, subskrypcje, polubienia. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach i dajcie znać, jak drapanie super siódemki Wam poszło. Ile żeście wydrapali. Kto wydrapał więcej niż 2 złote, zgłaszajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.